Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Czemu nigdy nie powinieneś zablokować narcyza? Dlaczego nigdy nie powinieneś zablokować narcyza na mediach społecznościowych? We wielu moich nagraniach polecam zablokowanie narcyza. Polecam stosowanie metody braku kontaktu. Polecam to jako jedyną skuteczną metodę, by uporać się z narcyzem. Lecz ten materiał powstał po to, by spojrzeć na to z innej perspektywy niż dotychczas. By zastanowić się nad tym, dlaczego nie powinieneś blokować narcyza. Kiedy zablokujesz narcyza, to mogą pojawić się określone rzeczy, zachowania, działania jako skutek. W następstwie narcyz może zrobić pewne rzeczy. Ten materiał powstał po to, żebyś miał świadomość, jakie zagrożenia stoją za zablokowaniem narcyza na mediach społecznościowych. Kiedy blokujesz narcyza, to możesz myśleć, że to go zaboli. Możesz myśleć, że to go dotknie, że w ten sposób się odegrasz. W pewnych sytuacjach możesz mieć rację, lecz w innych może to dostarczać narcyzowi zasilania. To może mu powiedzieć, że ciebie dotknął. Narcyz będzie odczytywać twoje reakcje na jego zachowanie, by określić to, jak się czujesz. Więc jeśli go zablokujesz, to narcyz może wiedzieć, dlaczego to robisz. Może wiedzieć, że robisz tak dlatego, ponieważ zostałeś zraniony. A to może dostarczać narcyzowi zasilania. Wtedy będzie czuł się istotny, ważny, potężny.
Tak jakby był kimś znaczącym w twoim życiu. Ponieważ gdyby na ciebie nie wpłynął, to byś go nie zablokował. Tak więc może to być jeden z powodów, dlaczego nigdy nie powinieneś blokować narcyza. Zablokowanie narcyza może zasilać jego ego. Narcyz może się bardzo zdenerwować, jeśli go zablokujesz. Zablokowanie narcyza najprawdopodobniej wywoła narcystyczną ranę, uraz na ego narcyza, a to prowadzi do wybuchu złości lub nawet agresji fizycznej. Kiedy tak się dzieje, narcyz może stać się bardzo nieprzewidywalny. Może robić takie rzeczy, których wcześniej nie widziałeś, których nigdy nie robił. Może robić takie rzeczy, o które byś go nie podejrzewał. Będzie ci groził, będzie cię oczerniał, będzie rozpowiadał okropne historie na twój temat. Narcyz będzie usiłował sabotować twoją niezależność, twoją wolność. Uczyni wszystko, by zrobić z twojego życia piekło. Ponieważ kiedy go zablokujesz, to niszczy jego ego. Niszczy jego dumę. Wtedy czuje się taki mały, nieistotny. Więc wtedy narcyz musi ściągnąć cię na dno, tak by mógł poczuć się lepiej. Może nawet cię nachodzić, nękać, może ci na różny sposób komplikować, uprzykrzać życie. Może pojawiać się w miejscu twojej pracy. Kiedy byłeś z narcyzem, to mogło wydawać się, że nie chce mieć z tobą do czynienia. Lecz kiedy go zablokujesz, to wtedy zobaczysz, jaki szalony jest narcyz. Wtedy możesz zobaczyć, jaką ma obsesję. Narcyz może znaleźć kogoś innego. Kiedy go zablokujesz, to narcyz może być bez zasilania, bez kogokolwiek, bez kogoś, kto będzie realizował jego potrzeby. Narcyz nie może być sam. Tak więc jeśli go zablokujesz, to bardzo prawdopodobne, że znajdzie kogoś innego.
A może być to czasami coś, czego nie chcesz. Może nie chcesz, żeby tak się stało. To może być kolejny powód, by nigdy nie blokować narcyza. Jeśli nie dajesz narcyzowi atencji, uwagi, to znajdzie to w innym miejscu. Znajdzie zasilanie gdzieś indziej. To dlatego, że narcyz nie może być sam. Nie może być pozostawiony z własnymi myślami i uczuciami. Potrzebuje kogoś w swoim otoczeniu, by poczuć się lepiej, by mógł poczuć się inaczej, jakby nie był winny. Więc jeśli zablokujesz narcyza, to jest szansa na to, że znajdzie kogoś innego. Może być to dla ciebie bardzo bolesne, jeśli jesteś jeszcze przywiązany emocjonalnie do narcyza. Z tych powodów nigdy nie powinieneś blokować narcyza. To nie oznacza jednak, że masz tak postąpić. To nie oznacza, że masz tak zrobić. Lecz warto poznać inną perspektywę, drugą stronę medalu. We większości sytuacji polecam zablokowanie narcyza i stosowanie braku kontaktu. Lecz ważne jest, by mieć świadomość tego, jakie skutki, jakie niebezpieczeństwa to za sobą niesie. Osoby narcystycznie zaburzone, psychopaci, to niebezpieczni ludzie. Mogą być nieprzewidywalni. Nigdy nie wiesz, jak mogą zareagować. Nigdy nie wiesz, co mogą zrobić. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Możesz wesprzeć kanał, wysyłając darowiznę. W tym celu skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.